Cześć, witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Dzisiaj troszeczkę znowu zapolujemy sobie, słyszę mnóstwo ptaków, jest piękna pogoda, jest dwadzieścia cztery stopnie, także sądzę, że dzisiejsze polowanie będzie bardziej efektywne niż ostatnio. Mam taką nadzieję bynajmniej. Poza tym jeszcze chciałem założyć fotopułapkę, bo tak jak już mówiłem w ostatnim odcinku, widziałem tutaj w jednym miejscu łosia, także spróbuję tam gdzieś ją założyć, tak żeby nikt mi jej nie, nie, nie ukradł. I być może za tydzień coś się uda zobaczyć. Idę sobie, idę i słyszę przodujące głosy kowalika i zięby. Spróbuję podejść tam bliżej, gdzie słyszę te głosy i sobie stanąć nieruchomo. Może uda mi się coś sfotografować lub sfilmować. Mam nadzieję taką. Idę w tamtym kierunku właśnie. Jak widzicie, jest i pełzacz, z tym, że jak zwykle nie wiem, czy to leśny, czy ogrodowy. Napiszcie w komentarzach, jeśli go rozpoznajecie. No jak widzieliście, udało mi się kowalika sfilmować i zrobić mu zdjęcie. No i zięby zdjęcie też mi się udało, bardziej takie poglądowe, bo była na tle nieba, a to taki troszeczkę jest kontrast, więc troszeczkę słabsze zdjęcie wyszło. Idę dalej, szukam dalej ptaszysków, bo słyszę mnóstwo ich głosów.
Ok, fotopułapka zastawiona. Czeka na grubego zwierza, który mam nadzieję, że przyjdzie. Wracam powoli w stronę domu. Słyszę nadal mnóstwo śpiewu ptaków. Nawet widzę jednego. Nie wiem, czy to nie mój stały trznadel, którego, który jest, który ma bardzo wielkie parcie na szkło. Zaraz go spróbuję zrobić. Zmieniliśmy troszkę lokalizację. W tej chwili jesteśmy też w lesie, ale w trochę innym miejscu. Będziemy tutaj poszukiwać. Ja już słyszę ptaszyska. Chociaż co to za ptaszyska, szczerze mówiąc, nie wiem. Nie, nie poznaję po głosie. Także są nasz, nasi gwiazdorzy. Powinno się coś udać sfotografować lub sfilmować. Wiecie co? Słyszę dzięcioła. Najprawdopodobniej mały dzięcioł, ale go nie widzę. Gdzieś tam go słyszę. Jest. Zaraz podejdę, go spróbuję sfilmować. Sorki za słabą jakość filmu, za tą trzęsawkę, ale był dość daleko. Jak widzieliście, film nie był jakiś rewelacyjny. Później jeszcze podszedłem do niego troszkę bliżej, ale niestety spłoszył się i uciekł. Za to zięba mi się udała, co mnie bardzo cieszy. Jak widzieliście, udało mi się jeszcze ziębę sfotografować i sfilmować. Nawet taki dosyć filmik dobry mi wyszedł. Akurat chyba miały toki, bo widziałem też samicę. Nie wiem, czy mi wyjdzie zdjęcie samicy, bo samica była pod światło, pod, może nie pod słońce, bo słońca nie ma w tej chwili, ale tak pod światło było, także nie wiem, czy mi dobrze wyjdzie. Jak wyjdzie, to zobaczycie na końcu filmiku. Natomiast samca sądzę, że mam kilka fajnych zdjęć, plus ten filmik jak śpiewa. Także zaczynają się chyba toki powoli. Ja już będę kończył. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz i do następnego. Cześć.